Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry The Forest. Dzisiaj zagramy sobie nową grę i zobaczymy, co nam z tego po prostu wyniknie. Mamy loading. No i podczas loadingu oczywiście gra nam się ładuje, to logiczne i jasne. Tylko coś się długo ładuje. Okej. Jesteśmy sobie w samolocie. Lecimy sobie samolotem z naszym synem. Nasz syn to ciężko stwierdzić, czy on śpi, czy co robi. Coś tam jakiegoś samolocika tu narysował. O, on jest tam z tatą. On ma fajnego robota w ręce. O, ja myślałem, że jesteśmy sami, ale widzimy, tam jest jakiś pan. I też sobie leci. I go chyba też zabiją. Czy też, no. Nie, nie zabiją. Chyba. Zobaczymy w późniejszych fazach gry, czy mnie nie zabiją. Okej, jesteśmy w samolocie. Jest jakiś czerwony z zasłoniętym siusiakiem. Ty, ale syna byś może oddał, co? No weź, no nie bądź taki. Ej, chodź tu. Halo! Chodź tu. Nie, chyba nam nie odda. Cholipka. Okej. Ojejku, jesteśmy cali zakrwawieni. Pójdźmy na tył samolotu i zbierzmy sobie wszystko. Dobra. Tu mamy, o tu coś jeszcze jest, chodź. No. Widzicie to? <laughs> Wi-Fi. Gdy... Ej, no się baguje, bo nie mogłem iść w prawo, tak jakby. Czekajcie. Właśnie, nie mogłem zrobić tak. Okej, szukamy tutaj pożywienia. <clears throat> O, tam jest jedzonko. O. To jest chyba stewardessa, nie? O, ona ma chyba połamane nogi, bo jakoś ta prawa jest taka krzywa strasznie. Ta lewa zresztą też. Dobra. Ojejku.
Jesteśmy w bardzo niekorzystnym dla nas miejscu, ponieważ tu po prostu jest mało walizek. I za bardzo nic na początek nie dostaniemy. Jak robiłem ostatnio save'a, też spadłem w tym samym miejscu. I przy pierwszej lepszej okazji po prostu zginąłem. I już nie chciałem kontynuować tamtego save'a, ponieważ no, nawet go nie zapisałem, tak, czyli po prostu było bez sensu. Bym zaczynał od jaskini w ogóle. No dobra, teraz może się przejdziemy i sobie poszukamy jakiegoś dorodnego miejsca. Ojojojojojoj. No dobra, możemy się zsunąć. O kurczę, ale super. Tu jest świetne miejsce. To wam mogę powiedzieć. <clears throat> Bardzo mi się ono podoba, bo niedawno... Co się stało? Na moim takim save'ie prywatnym, który mi się niestety popsuł, też byłem w tym miejscu i byłem naprawdę nieźle rozwinięty, dlatego będziemy właśnie w tym miejscu. Na tym drzewie. Tutaj. Na tym drzewie miałem swój domek. Pokażę wam nawet jaki. Kurczę, tu mi się coś popsuło i mam wszystko po rosyjsku, ale to tam nieważne. A ja od czasu do czasu będę sobie popijał kawkę, bo jestem troszeczkę chory. To mi troszeczkę przeszkadza w nagrywaniu. Ostatnio miałem ten domek, a teraz chyba wezmę sobie to, bo to tak brzmi troszeczkę bezpieczniej. I o wiele mniej trzeba materiałów na niego. Co powiecie? Ten taki sexy, czy ten taki prosty? Patrząc na ich jakby potrzebę drewna, to ten jest chyba bardziej korzystny i jest lepszy ogólnie. Przepraszam za to krótkie cięcie, niestety miałem pewne problemy techniczne, ale już jestem spokojnie. Także tak, moi mili, tutaj mamy taki lepszy domek, tutaj mamy taki bardziej prosty, ale on jest, wydaje się być taki bardziej troszeczkę wytrzymały. Dlatego wezmę go sobie. Wiecie co, ale chyba zmienię drzewo, bo to drzewo, zobaczcie. Dlaczego się nie da na nim nic zrobić? Kurczę, blaszka. Może być to? Czekajcie, z tej strony by była lina, tak? A ja nie chcę z tej. O, z tej. Albo nie, czekajcie. O, tutaj. Albo nie, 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 nie. Chciałbym na jakimś takim łysym drzewie, żeby po prostu, żebym jak będę wstawał rano, żebym się nie najadał liści po prostu, nie? To może być dobry pomysł. Więc chyba tu się na tym drzewku zagnieździmy. Gdzie jest lina? Tutaj ma być, tak, no tam, w stronę jeziorka.
Okej. Potrzebujemy 35 drewna i jedną linę. Na linę nas nie stać. Dlatego no mamy troszeczkę słabo, nie? Będę się musiał przejść. <clears throat> Ale tutaj niedaleko to muszę siebie i was pocieszyć. Jest po prostu wioska kanibali. Drzewo się nie chce ściąć. A dobra, ścina się. Tak jakoś nierównomiernie strasznie się ścinało. Ale dobra. Już leci. Pierwsze drzewa za płoty. Okej, to raczej pójdzie jako patyki. Ale to już wygląda fajnie. Dlatego je sobie zetnę. Nie wiem, ile drzew zetnę, zanim zbiorę 35 właśnie tych badziewi. No wiem, że będzie ciekawie. Odcinki z The Foresta będą miały tak gdzieś koło 20-30 minutek. Może czasami jak będzie mi się fajnie grało, to będą dłuższe. No, nikt nie wie, jak to się mówi. Takie ścinanie drewna chyba nie jest zbyt ciekawe, nie? No ale wiecie, no to jest gra jednak, taka gra. The Forest, las i te sprawy. Kurczę, ta postać bardzo szybko się męczy. Powiem wam, mam ja sodę? Mam, ale wolałbym jej chyba nie używać. Nie, nie będę jej używał. Póki co, bo mogą być po prostu bardziej takie wymagające sytuacje, na przykład ucieczka przed kanibalami, albo po prostu bitwa z kanibalami i wtedy mi się będzie przydawała bardzo ta kondycja, że tak to ujmę. A później co? Będę miał guzik. Okej, kurczę, nie musisz tam się akurat przyczepiać. Co to drzewo? A tu jest. Jezu, ja ślepy jestem po prostu. <clears throat> Od czasu do czasu jeszcze będę sobie pokaszliwał. Ale wydaje mi się, że nie będziecie się na mnie gniewali, jak takowy kaszel będzie się z moich ust wydobywał. Dobrze. Za dużo drewna tutaj nie ścięliśmy. Nie ma co ukrywać. Ile my tam ścięliśmy? Chyba 3 drzewa, nie? Albo 4. Ale jak 4... A dobra, nie uciekły nam deski. Nie, no w sumie nawet spoko. Trochę pościnaliśmy. Już 15... 17 desek mamy. Okej.
Teraz tam, w tamtą stronę jest wioska kanibali. A jak wiemy, kanibale mają porozwieszane właśnie szmatki w swoich obozach. O, to jest też bardzo przydatne miejsce. Tutaj się respią właśnie takie rzeczy. Po prostu super miejscówka. I garnek jest nawet. Latarka jakby komuś się przydała. Te picia. O, i nawet zobaczcie. Dwa lizardy. Jednym strzałem? No nie, dwoma. <clears throat> Ale okej. Skórka. Trzeba ubrać, bo idziemy do wioski. Czekajcie, mam to oznaczone, tak? Mam. Spoko. Czyli nie ma się co martwić. Jezu. O, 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 nie widziałeś mnie. Widział mnie. Cholercia. No chodź, chodź. Czekaj, wiesz co, przyjacielu? Ja bym sobie się napił, wiesz? Bijemy się? Wariat z niego, bo się nie chce bić. No chodź. No chodź, taki jesteś twardziel, to chodź. No chodź, bo nie mogę cię nie zabić. Dobra, już leci. Okej. Chodź tu. No idziesz czy nie? Fuck. Dostałem. No chodź tu. Dlaczego go nie uderzyłem? No chodź tu, ty kurde. Cię normalnie zabiję, gnoju. Fuck, ty. Ale mi walnął. O ja pier papier. Ma taki atak troszeczkę. Bicia mnie. Ale już mnie długo nie pobije. Kurde blaszka. Nie drzyj się. Zobaczcie, ile tu się trzeba dać z jednym głupim kanibalem. Teraz zabić go. Zabić go. Mi się wydaje, że jest ich tu więcej. Słyszałem krzyki, a wy? Fuck. Powiem wam tak. Zrobię z tego medikansy? Jest, zrobię. Super. To mnie kręci, powiem wam. Okej. Tylko dwa. To ja sobie zużyję. Nie ma co gwiazdorzyć. Powiem wam. Ja tu przychodzę tylko po wasze szmaty. Tylko po wasze... Nie no, dlaczego? Się tu jest... Se poszedłem po ich szmaty.
No ty, chodź tu. Szukwo. Mój koś, już tu jest za dużo. Na drzewo wlazł wariat. Nie. Nie zdajecie sobie sprawy, że was jest tu za dużo? Też ja was nie zabiję. No nie, uciekam, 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 uciekam. Oj, moi mili, to będzie ciężkie, to będzie ciężkie. Będzie bardzo ciężko tutaj przeżyć. Gonicie mnie? Nie. Albo chcą, ale im się trochę nie udaje. Nie no, z czterema nie dam sobie rady, nie? Jasne, że nie dam sobie rady. Boże, Ja już byłem obok wioski. Nie da się w inny sposób zdobyć tej liny. Wiem, że tu można kraftować to, ale... Co mi z tego, jak ja tu potrzebuję chyba 6 albo 8. Także do niczego mi się to po prostu nie zda. A wiecie co, pierdzielę, idę spróbować jeszcze raz. Albo poczekajcie. Powiedzcie mi tylko, czy do zrobienia... Gdzie to jest? No gdzie to jest? O, nie, żartowałem. O, masakracja. Ja jestem chyba ślepy. Dobra, wiecie co? W tym będę mógł raczej spać, nie? Tak, to będę musiał <clears throat> to na chwilę obecną zrobić. Żeby po prostu save'nąć grę. O ty śmieciu, czego chcesz ode mnie? Odejdź stąd. Nie. A to był ten, co go podpaliłem. Chodź, jak taki jesteś cwaniak. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. No, chodź, przystojniaczku. <clears throat> Jeszcze coś? Pojedynkę to wy nie macie szans, frajery. Najgorzej, jak jest was więcej. Dobra, muszę chociaż zapisać tą grę, bo... No po prostu bardzo mi się to przyda, nie? Okej, mamy już troszeczkę liści. Ile mamy liści? 17, a patyków 4. A, to 4 patyków. Ej, na pewno tu się da spać? Nie no, raczej da się, nie? Kurde, jednego liścia, really? To tutaj. Mam? Mam. Dobra, o, jest. Okej.
O, poczekajcie, muszę się jeszcze napić troszeczkę tej kawki. Napiszemy sobie na slocie drugim. No i teraz hulaj dusza, piekła nie ma, jak to się mówi, nie? Już mamy jakieś 16, może troszeczkę więcej minut odcinka. Od początku gry, w sensie, że odkąd już się działa jakaś akcja, to jest jakieś 17 minut, 16. Także jeszcze mamy trochę czasu, nie? Idę tam. Po prostu, moi mili, ja tam idę. Mogę się z wami teraz bić. Mam save'a. Najwyżej sobie po prostu wczytam save'a, jak będą chcieli mnie bić. I tyle. Dobrze, zgaśmy sobie światełko. I teraz po cichutku, po cichutku przejdźmy sobie do ich bazy. Właśnie tutaj. Cichutko. Ciii, nie tak głośno w to stukaj. Gdyby byli w sumie tak prawdziwymi kanibalami, to by mnie chyba wyczuli, nie? Poza tym grzebię im w bazie. Znaczy w bazie. No, takim obozie. I to jest to, czego szukałem. To jest to, po co tu przyszedłem, moi mili. Szmaty i lina. Znaczy, no w sumie głównie szmaty. Ale lina też się przyda. Okej. O, kijki. Też się przydadzą. Jezu. Się tak poruszyło, to się zesrałem normalnie. Myślałem, że ktoś tu idzie. <clears throat> Jestem brudny od krwi. Chyba źle nie myślałem. O! Ty za mną jesteś? Tak się bawimy. No ja nie wiem, czy ty chcesz się ze mną bić. O, chyba jednak chcę. Mówisz, masz. Fajne masz zęby, mała. Przydadzą mi się. Okej. Kolejne ubranka. Kamyczek. Gdzieś tu po prostu tak liny wisiały. O, tu laptopik jest. To fajnie, to mi się przyda do bomby. Tu chyba nic nie mamy. Dobra, dobra. O, ja, o, oj, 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 o. Tak, o to chodziło. I zobaczcie, druga lina, i ubrania, i wszystko tu jest. Wszystko. Wszystko elegancko jest, tak?
Kolejna? Nie, to patyk. Dobrze. W sumie te ich ręce też bym mógł sobie wziąć. Znaczy w realu. Wziąłbym chyba. Bo wiecie, tak no sympatycznie by było mieć ich ręce po prostu. Bo kości, a z kości można zrobić wiele fajnych przedmiotów. Dobra. Ja wam nie mówiłem, ale ja się muszę naprawdę spieszyć. <coughs> Muszę zrobić szybko ognisko. <coughs> I jeszcze przed całkowitym zachodem słońca ściąć 18 bal drewna. Dlatego no mam dużo do roboty, a czasu niewiele. Tu jest podany czas? Nie. Czekajcie, a pod P chyba coś było, nie? Nie, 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 wydawało mi się. Ale był chyba telefon gdzieś kiedyś tak. Nie, nie o to chodziło. No nie wiem, kiedyś był... O, nie, to nie to. <laughs> Kurczę, powiem wam, że tak w sumie to mógłbym spać tutaj na dole, ale musiałbym się odganiać od tych gnoi. <clears throat> Odpalę sobie latarkę, bo po prostu inaczej się nie będzie dało. Fajnie, bo mi wypada żywica. To się bardzo przyda do późniejszego ulepszania broni. <clears throat> Tak, czekajcie, tak. Z 5 drzew bym chyba musiał ściąć. No, 4-5 drzew jakieś, nie? Spróbujemy ściąć na razie 4. Kuźwa. O. Szybko, szybko, proszę, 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 proszę. Nie, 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 ja to zrobię rano, ja to zrobię rano, proszę, <laughs> rano ja chcę. Fuck. Już ma to, wiedziałem, że tu jesteś. Chodź, chodź i pobijemy. Nie, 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 stop, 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 stop. Kuźwa, ale żeście sobie wybrali moment, powiem wam. Świetny, po prostu wspaniały. Kto chce? No, chodźcie tu. O. Nie ma za co. Ty się pal. Ja ci jeszcze pomogę. Jak ty żyjesz? Ty kurde. Debilu ty. Mam tylko 15 ubranek. Gdzie on jest? Chodź tu. On chyba lubi ogień. Ognisty z niego chłopak. Nie! Jak wy żyjecie?
No ty masz brzydki ryj, mówił ci to ktoś? Ty masz brzydki ryj? Ty też masz brzydki ryj. <clears throat> Zamknij ryja. Spaliła się szmata. Dobra. Nie! Proszę! Nie, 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 nie. Tak mi nie robimy. Tak mi nie robimy. Nie! Co ja zrobiłem? To i to. Fuck! No co? Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Gówno. Nie, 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 powiedziałem nie. Stop. Witamy po krótkiej przerwie. To, co przed chwilą ujrzeliście, to była nieprawda po prostu, nie? To się nie wydarzyło naprawdę, powiem wam. No wydawało wam się, no co mogę powiedzieć, nie? Wydawało wam się mega... Z widy po prostu, nie? To ja bym po prostu nie zwracał na tamte ostatnie minutki uwagi, bo to nie o to chodzi, tak. To w ogóle nie było potrzebne. Nikt już nie pamięta. Za kilka odcinków będziemy się z tego śmiali. Wszyscy razem. Dobra, ja po prostu tutaj wpadam. Zbieram wam te ciuchy. No jeszcze to wam też pozbieram. To zajączek był. Powiem wam taki tip, nie? Że oni się od razu po save'ie, wczytaniu save'a nie respią. Dlatego jeśli chcecie po prostu sobie coś zrobić, takiego, wiecie, że powiedzmy pójść do ich bazy albo coś takiego, to radzę od razu po wczytaniu save'a, bo później czym dłużej gracie, to ich się więcej respi. <clears throat> I macie mniejsze szanse po prostu, że ujdziecie z tego żywi. Tak jak właśnie przed chwilą mi, tak średnio mi to wyszło. Rzucili się na mnie. Ja po prostu chciałem się przespać, nie? To było bardzo niemiłe. Ogólnie mi się nie podobało. Nie polecam. 2 na 10. Dobra. To teraz <clears throat> ciskam do bazy. Dokończyć ten mój domek. I lecę, lecę. Obiecuję wam, że w tym odcinku takie coś się już nie powtórzy. Mam nadzieję. <coughs> Dobudujemy sobie dom. <coughs> I chyba będziemy kończyli, bo tak już widzę tutaj 25 minuta nam leci.
Także nie jest to wcale taki króciutki odcinek. Dlaczego mój dom w ogóle nie jest ruszony, co? No dobra, to jest taka wada, nie? Że kasuje nam postępy w budowlach. <clears throat> Z tego, co tak zauważyłem sobie. Ale dobra, tak żeby było uczciwe, ja uniknąłem śmierci, a The Forest uniknął po prostu takiego małego oszustwa. Wybił mi to z głowy. <laughs> Ej, bo teraz mam takie wrażenie, że kuźwa, to jest inny domek, halo. Przecież mój miał być na linie. Ja nie potrzebowałem liny. Nie no, potrzebowałem, ale nie. O co chodzi? Przecież lina mi była potrzebna, tak? No ewidentnie mi lina była potrzebna. Sami widzieliście, nie? Zobaczcie sobie na odcinku, jeśli mi nie wierzycie. Lina była potrzebna na 100% po prostu. A teraz? Teraz nie jest. Wydawało mi się, że kogoś słyszałem. Dobra, leci. <coughs> Dlaczego mi się wydaje, że jest tak ciemno? Wy też tak macie, czy tak nie? Bo mi się wydaje, że jest ciemno bardzo. No ale dobra, może mi się po prostu tak wydaje. Nie? Nikt nie wiem. Moi mili, te odcinki z The Foresta, nie wiem, czy one będą się pojawiały regularnie na moim kanale. Po prostu będą się pojawiały, jak będę miał ochotkę sobie zagrać w The Foresta. A ochotkę mam w The Foresta grać prawie cały czas. Tylko że w tygodniu nie będą za bardzo się ukazywały odcinki. Ponieważ, no, w tygodniu to ja mam ważniejsze troszeczkę sprawy. Naukę itp. itp. Dlatego tak wygląda to, a nie inaczej. Powiem wam tak. Wiecie, co sobie zrobimy? Gdzie jest ten mój domek? Domku. Tam jest? O, tu jest. Tak. Okej. Zapiszemy sobie save'a. Znaczy zrobimy sobie save'a. I po prostu się położymy puni. O. I po prostu zbagował mi się save. Fajnie, nie? Dobra, moi mili.
Okej. Spoko. Zbagowany save też zawsze spoko. Wiecie co? Co ja wam powiem? Że chyba nie będę grał w The Foresta, póki nie wyjdzie nowy patch. Zobaczcie, co się po prostu stanęło z moim spaniem. Trzymam cały czas Z i naciskam, i trzymam, i nic nie da się zrobić. I jak ktoś ma jakiś pomysł, jak to naprawić, prosiłbym właśnie, żeby napisać to w komentarzu. Byłbym niezmiernie wdzięczny. Bo mnie to po prostu denerwuje. Spróbuję jeszcze zrobić reinstalla The Foresta po tym odcineczku. Zobaczymy, co wyjdzie. Jeśli nie będą się ukazywały odcinki, to znaczy, że mi nie wyszło. A jeśli będą, no to znaczy, że mi wyszło. Nie? <clears throat> Także trzymajcie się bardzo mocno. Żegnam was cieplutko. <laughs> I pa pa.